Rozpoczynamy. Godzina 12, zaczynamy świętowanie. Święto
Europy, Gdańskie Święto Europy, słuchajcie.
Gdańskie Święto Europy dzisiaj. Wspaniałe wydarzenie. Jest nas już spora grupa, ale oczywiście dzwońcie, piszcie SMS-y do swoich znajomych, wołajcie ich tu koniecznie, bo będziemy się bawić do godziny 17. Bawić, edukować, bo też dowiemy się trochę o państwach Unii Europejskiej, o państwach Europy również, bo przecież Europa jest jedna duża, wielka, stary kontynent, ale pośród wszystkich państw 28 należy do Unii Europejskiej.
Pogoda ma się dzisiaj, słuchajcie, poprawiać, także te krople, które spadły przed chwilą z nieba, to jest oszustwo całkowite. Już niedługo na pewno wyjdzie słońce specjalnie dla was i dla tych gości, którzy przyjdą później, szczególnie na godzinę 16, bo o godzinie 16 wielkie wydarzenie. Będziemy śpiewać właśnie Odę do radości, czyli hymn Unii Europejskiej oraz hymn Polski. W towarzystwie oczywiście prezydenta miasta Gdańska Pawła Adamowicza i innych znakomitych gości.
Ale do tego czasu przejdziemy po kawałku ziemi każdego z państw Unii Europejskiej. Te kawałeczki tutaj symbolicznie są wystawione. Pewnie Państwo zastanawiacie się, dlaczego takie, czy to jakieś może małe boiska przed rozgrywkami piłki nożnej. Nie.
Na przykład w Portugalii, prawda? Stoją, stoją i stoją.
Oczywiście. No właśnie, właśnie.
No ale w Portugalii być to miła rzecz.
No, reprezentacja Portugalii. O, proszę bardzo, można zrobić sobie piękne zdjęcie, ale to za chwilę o tym wszystkim będziemy mówić, za chwilę będziemy odwiedzać te wszystkie namioty. Z tego co pamiętam, Czechy zapraszają tu na scenę na 13:30. To już wiadomość pewna. Oprócz tego bardzo wiele konkursów związanych z konkretnymi państwami. Tu, obok mnie, po mojej lewej stronie namiot, ten namiot, biały namiot. W tym namiocie możecie pożywić się dokładnie tym, co serwują na swoich stołach państwa Unii Europejskiej.
Ponieważ pogoda ma się poprawić, po naszej prawej stronie, po Państwa różnej stronie i z tyłu, i z przodu, to zależy jak zerkniecie, jest taki teren wyznaczony, dosyć duży, tam widzicie kosz. Nie jest to kosz bynajmniej na śmieci, jest to kosz, nad którym już niedługo pojawi się wielki balon. Jeśli pogoda się na tyle poprawi, że będzie można tym balonem ruszyć, to z pewnością loty balonem dojdą dzisiaj do skutku.
No dobrze, ale tak witamy, witamy, witamy turystów, witamy Gdańszczan, witamy wszystkich Państwa tu przybyłych i tak zupełnie przypadkiem przychodzących, zatrzymujących się, aby z nami pobyć, i tych, którzy celowo zjechali z różnych stron miasta czy województwa, czy może nawet Polski, żeby z nami dzisiaj tu być. Ale przede wszystkim chciałbym bardzo serdecznie powitać uczniów wszystkich szkół, które dzisiaj tutaj są z nami. Wielkie brawa dla nich!
Albo co? Podobno szczur.
Dobrze, proszę podejść, niedźwiedziu.
Trudno powiedzieć, czy to jest niedźwiedź czy szczur.
Szczurzo niedźwiedź. Szczurzo niedźwiedź chyba.
Ogólnie to ma być niedźwiedź, ale dużo ludzi myli mnie ze szczurem, ale w Słowenii też występują szczury, biegają sobie wolno po ulicach. No i przy okazji, skoro mogę się odezwać, to wszystkich serdecznie zapraszam do naszego stoiska w Słowenii. Można tam zjeść przepyszną kaszkę, naprawdę jest przepyszna, z miodem i cynamonem. Można też dostać cukierka ode mnie, ja nie gryzę. No i wszystkich zapraszam na Słowenię, jest świetnie, naprawdę zapraszam wszystkich serdecznie i pozdrawiam cały Gdański Gimnazjum 19 serdecznie.
Jako zoolog...
Gimnazjum 19, pozdrawiamy!
Pozdrawiamy serdecznie. Jako zoolog amator od razu muszę powiedzieć, że to z pewnością nie jest szczur. Szczur ma długie wąsy. Dziękuję Państwa. Tutaj ani nosicielka tego pięknego stroju, ani ten strój wąsów nie mają. To nie jest szczur.
Ale nosicielka chce się przyznawać do jakiejś takiej szczurzej gdzieś tam genezy, ponieważ mówi, że szczur jest inteligentny.
Bardzo inteligentne zwierzę.
Tak.
No i
Pan dyrektor poprawił uszy. Szczurzo.
o, mamy kolejnego gościa. Zapraszam, zapraszam serdecznie.
My będziemy się do was przechadzać.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Szkoła na Morenie, Gimnazjum nr 27 i Szkoła Podstawowa nr 1 zaprasza do Szwecji i Portugalii. Przekąski na bieżąco wykładane z przepisów oryginalnych. Zapraszamy do robienia zdjęć tutaj tak w strojach ludowych z danego kraju. Mamy też kolorowanki, malujemy twarze, no wiele, wiele, wiele rzeczy, także serdecznie zapraszamy.
A jak po szwedzku jest serdecznie zapraszam?
Trudno powiedzieć.
No bo jak na panią patrzę...
Przygotowałam, ja jestem tylko Pipi zwariowana, która za dużo nie jest w stanie powiedzieć.
Rozumiem.
A
A gdzie konik?
Uczniowie, zaraz, zaraz.
jesteś blisko.
No, przez morze.
Tak, tutaj.
Tak, przez morze. Jestem w Szwecji i spotkałem typowy Szwed. Tak? Chociaż Szwedkę by założył. No dobrze, Szwedkę w sensie, no ja nie wiem, czy dzieci wiedzą, co to Szwedka. Pani pewnie wie.
No tak.
Kurteczka, mówiło się tak, tak jest w naszych czasach. Opowiadajcie, co u was się dzieje?
Mamy ciasteczka cynamonowe, i mięsne. Popularne, zapraszam do skosztowania.
Jak się skończą, to do Ikei.
Tak. Nie, z własnego wyrobu.
O, pięknie.
Na jedno pomidora?
Kawałek tej.
Na jedno pomidora?
Nadziać tak. Nadziać kawałek,
Są to zabawy oczywiście nagradzane nagrodami, zarówno
Zabawy nie są jakieś trudne, to jest najczęściej rysowanki czy układanie mapy Portugalii na przykład.
Gimnazjum numer 27.
To samo gimnazjum Kuba.
Kuba i Mikołaj zapraszają, później wrócimy jeszcze i pani.
Szkoła podstawowa numer 1, gimnazjum, tak jak uczniowie, Sylwia.
Czyli zespół, konkretny zespół. Łączymy się ze sceną.
Tyle ze Sztokholmu, a my tymczasem tutaj na scenie mamy rodowite Hiszpanki, przynajmniej jedną z tego co wiem, tylko która to jest rodowita Hiszpanka. Sprawdzimy. Dzień dobry.
Buenos días, pero soy Polaca.
No i bądź tu mądry, teraz powiedziałem dzień dobry, nic, zero reakcji, proszę Państwa, z tej strony sprawdzę. Dzień dobry.
Buenos días, yo soy de España, así que hablo muy poco, muy poco polaco.
Też się nie udało nic po polsku. No dobrze, może jednak coś tutaj, bo podejrzewam, że to jednak pani udaje Hiszpankę. Nie wiem skąd takie mam tutaj wrażenie.
Pani w żaden sposób, ale...
A, Madryt i Barcelona teraz się pojawi w twojej głowie, od razu wiedziałem, tak.
No właśnie, <laughs> chciałem zapytać, który skrawek tej ziemi reprezentujecie?
Pani jest z Kantonu, czyli z Wrocławia, a ja na przykład dzisiaj w bluzie z Salamanki, czyli z samego serca języka hiszpańskiego, z samego centrum Hiszpanii. Także my po trochu wszędzie.
Czyli te wszystkie atrakcje, które wymieniłaś, to do najważniejszych należy rodowita Hiszpanka, która z przyjemnością porozmawia po hiszpańsku z każdym, kto tam podejdzie. O, na przykład tutaj przechodzień, mamy przechodnia, proszę bardzo, zapraszamy na scenę. Mamy przechodnia, proszę. Zobaczymy, czy też po hiszpańsku potrafi coś powiedzieć. Dzień dobry. O, proszę bardzo. Jest dobrze.
Właśnie chciałem zapytać, jeżeli możemy tak o pomoc prosić. Aha. Czy w Hiszpanii jest tak samo zimno? A ja zrozumiałem, że tam się traci kalorie, bo jest szkoła.
Tu nas...
Zespół Szkół Ogólnokształcących numer 7.
Numer 7 w Gdańsku. Dziękuję.
Słuchajcie, no
Muchas gracias, tak jest.
nie byłoby niektórych drużyn, gdyby nie Portugalia, prawda? No nie byłoby.
Dziękujemy.
Powiedzmy sobie wprost. Ja teraz jestem na ziemi portugalskiej. Tutaj można sobie zrobić zdjęcie, co prawda moja głowa w życiu się tu nie zmieści. No ale trochę mniejsze głowy może jednak. Zapraszamy, żebyście przyszli do Hiszpanii, Portugalii, Szwecji, Francji, Malty, Bułgarii, Cypru, Słowacji, Włoch. Ja muszę na Węgry, bo ja obiecałem, że tam pójdę.
Zaczekaj, zaczekaj, bo ja tutaj chyba Ola, ola, czy ole... Tak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Buenos dias.
Najeżdżali na Słowenię i w związku z tym kraj był nieco zniszczony i później Austria pokonała Turków i cały czas Słoweńcy byli.
Pan przyjechał do nas. A, ola, słuchajcie, to jakieś zdjęcie by trzeba by było wspólne.
Ja tutaj patrzę na te winogrona i to, co stoi za winogronami.
No oryginalny Tokaj, przywieziony świeżo z Budapesztu. Oryginalna banderola.
Taki...
Ale jeszcze nie próbowałem.
No tak, widzę, że jeszcze nie otwarty, także gdyby ktoś z Państwa chciał spróbować, oczywiście trzeba mieć ukończone 18 lat, to zachęcamy degustacja. Tutaj również degustacja innych oryginalnych, przywiezionych swego czasu. Nie wiem, czy to nie królowa Bona do nas przywiozła paprykę, a może jednak nie, może to z Węgier.
Ta jest przywieziona z Węgier, też oryginalna węgierska papryka. Więc polecamy, proszę bardzo.
Tutaj też widzę oryginalne węgierskie stroje, też pewnie przywiezione
Z ambasady węgierskiej w Warszawie specjalnym transportem.
Instytut Kultury Węgierskiej nam je wypożyczył na dzisiaj, a nasze dzieciaki chodzą tutaj w strojach też oryginalnych Mazowieckiego.
Zapraszamy na Węgry. Andrzeju, Andrzeju, gdzie jesteś?
Ja cały czas w Hiszpanii, bo tu gorące dziewczyny, także tu bardzo przyjemnie, ale chyba pomalutku, może przejdę, o przepraszam bardzo, przejdę tuż obok, wysepka obok. Jestem, gdzie ja jestem? Niech spojrzę przez tę dziurkę. Gdzie ja jestem? Do Szwecji wróciłem. Ależ przerzut z Hiszpanii do Szwecji szybki. To może teraz przejdę dalej. Zobaczymy. Na Słowację. Na Słowację. Gdzie są Słowacy?
Nie wiem, ja myślałem, że tutaj podchodzę, patrzę, a tu Włoch.
Włoch? Włoch. Rodowity Włoch? Rodowity Włoch. Buongiorno.
Buongiorno.
No tak, prawie rodowity, ale ja myślę, że przeniesiony w czasie.
To aż z XV wieku.
Włoch z XV. Z XV wieku, proszę Państwa. Nie dość, że jeszcze Unii nie było, to jeszcze wtedy nawet dobrze granic nie ustalono, więc myślę, że ten Włoch to może być też trochę polski. No różnie, różnie bywało.
Właśnie nie polski, ale z Brus. Dzisiaj to będzie Belgia. Nazywam się Giacomo. Angelo Giacomo Vicari. No nie wiem.
Miód pitny polski jest naprawdę przesławny na świecie.
Też tak słyszałem, ale wolę nasze włoskie wina.
No dobrze, może się dogadamy. W tym czasie, właśnie chyba w tym czasie Zielona Góra słynęła też z wina. Tamte okolice Zielonej Góry, więc może sprowadzimy szybciutko wino z tego miejsca i spróbujemy pana zadowolić.
Ale to inny kraj.
<laughs> To prawda, to prawda.
Nie da się zadowolić niestety tego Włocha, z którego jeszcze raz wieku?
XV.
Pan z XV wieku, koniecznie tu podchodźcie i pytajcie, skąd on się tutaj wziął z XV wieku.
Jest dziewczyna, która chce poznać Włocha z XV wieku.
A nawet zainteresować go czymś.
A Włochy pozdrawiają Czechy i
A dziękuję, <clears throat> ale nie, może Włocha poczęstujmy.
Tak, tak, no, my nie możemy, na służbie jesteśmy.
Bardzo proszę, pyszna czekolada studencka.
No niech się Włoch...
Słuchajcie,
Studencka czekolada, to jest moja młodość, proszę Państwa.
no właśnie, przecież państwo pamiętają te czasy, kiedy się przekraczało granice tylko po to, żeby studencką kupić.
Myślę, że wielu z Państwa pamięta.
Albo lentilki na przykład. Różne rzeczy, tak.
Co ja wypiłem? Przepraszam, słuchajcie, co ja wypiłem przed chwilą?
Czeską kofolę, czyli kolę z kofeiną.
A czuję, że mną coś trzęsie.
Po takiej ilości. No.
Także faktycznie. Proszę, Piotrze.
Ja dziękuję, dziękuję. Może później, bo już dzisiaj po śniadaniu.
No słuchaj, mam teraz 3 razy szybciej będę mówił, bo wypiłem, tu jest Słowacja. Czy ja kogoś ze Słowacji znajdę w ogóle z Państwa? O, właśnie pani tak po cichutku siedzi. Taka skromna słowacka dziewczyna. Zapraszamy tu na wyspę. Zapraszamy na swoją wyspę. Zapraszamy panią tu do nas. W międzyczasie jeszcze raz przypominam, Włoch z XV wieku, uczony
Dlatego pasuje tutaj do tego miejsca. Tak, i chyba tu zostanę. Bo tak mi pasuje, że ta Irlandia podobno jest taka zielona. Zapraszamy do Irlandii.
I to wszystko? Wystarczy powiedzieć, że zielono i jest fajnie?
Jest fajnie, można sobie zdjęcie zrobić. Kim się zostanie, jak się tu głowę włoży? Bo, no, takim typowym Irlandczykiem, tak? No chyba tak, bo czapka irlandzka, broda ruda, czyli wkładamy tu głowę i już możemy wyznawać miłość po irlandzku.
Ja myślę, że to jest ten skrzat irlandzki, który towarzyszy zawsze w sprawie świętej. W okolicach.